Ósma edycja Partynice Dressage Competition. Już od trzynastego do piętnastego września. Zapraszamy na eliminację Pucharu Świata oraz sześćdziesiąte siódme Mistrzostwa Polski w ujeżdżeniu organizowane przez klub A K Thompson. Już od trzynastego do piętnastego września. Spotkajmy się na wrocławskich Partynicach. Sponsorem głównym jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto. Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup dwa tysiące trzynaście. Wyspa Bielarska, czternastego września, start godzina dziesiąta. Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Tak bogatego weekendu nie było od dawna. Po raz pierwszy w nowym sezonie pierwszej ligi na parkiet wybiegną wrocławscy szczypiorniści. Śląsk Handball Team podejmie spadkowicza z Ekstraligi Czuwaj Przemyśl. Wrocławianie do nowego sezonu przystąpią w zmienionym składzie, wciąż z Aleksandrem Malinowskim na ławce trenerskiej, z niezmienionym celem chcą awansować do elity. Sobotnie spotkanie ma być pierwszym krokiem w tym kierunku. Początek meczu o czternastej trzydzieści w hali A W F przy Paderewskiego. Sobota należeć też będzie do tych, którzy na przykład sport lubią uprawiać całymi rodzinami. Od rana Park Południowy we Wrocławiu zamieni się w jedno duże boisko podzielone na wiele małych do gry w petankę. Przed nami otwarte Mistrzostwa Polski Credit Agricole Cup dwa tysiące trzynaście. W zawodach może wziąć udział każdy. Organizatorzy czekają na sto drużyn trzyosobowych. Zapisywać się można jutro od ósmej trzydzieści do dziewiątej trzydzieści. Turniej rozpocznie się punktualnie o dziesiątej. Na wszystkich czeka też moc dodatkowych atrakcji, które przygotował sponsor bank Credit Agricole. W sobotnie przedpołudnie i popołudnie warto też odwiedzić nabrzeże Odry od dziesiątej. Na Wyspie Bielarskiej trwać będzie piknik, którego kulminacja nastąpi około szesnastej pięćdziesiąt. Na tę właśnie godzinę planowany jest początek finałowego wyścigu Tumski Cup dwa tysiące trzynaście. Do łodzi zasiądą najlepsze drużyny, które na pobliskim odcinku Odry powalczą o miano najlepszego zespołu. Wcześniej i później bardzo dużo atrakcji dla szczególnie najmłodszych, od pokazów przez czynne uczestnictwo w różnych grach i zabawach. Bogaty w sportowe wydarzenia weekend zakończy niedzielny maraton. Spotkają się najodważniejsi i najwytrwalsi. Będzie to prawdziwa próba charakteru, szczególnie dla tych, którzy pierwszy raz będą chcieli pokonać dystans ponad czterdziestu dwóch kilometrów. Ta grupa na wrocławskim maratonie jest zawsze liczna. Łącznie nadano już ponad cztery tysiące numerów startowych. Start i meta biegu są zlokalizowane na Stadionie Olimpijskim. Zawodniczki i zawodnicy pojawią się na trasie o dziewiątej.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup dwa tysiące trzynaście. Wyspa Bielarska, czternastego września, start godzina dziesiąta. Ósma edycja Partynice Dressage Competition. Już od trzynastego do piętnastego września. Zapraszamy na eliminację Pucharu Świata oraz sześćdziesiąte siódme Mistrzostwa Polski w ujeżdżeniu organizowane przez klub A K U Thompson. Już od trzynastego do piętnastego września. Spotkajmy się na wrocławskich Partynicach. Sponsorem głównym jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto.